Dzisiejsze spotkanie ma na celu przedstawienie nowej wizji i nowej misji Sumi Agro, a również przekazanie informacji o tym, co zmienia się w naszej firmie. Zmiany są obecne dzisiaj wszędzie, na świecie, w Polsce, przede wszystkim w rolnictwie i Sumi Agro też chce do tych zmian się dostosować. Zmieniamy nasz sposób myślenia o uprawach i do tego też chcemy zachęcić naszych rolników, tak aby myśleli o rolnictwie w sposób nowoczesny, ale też w kontekście ochrony środowiska, dbałości o środowisko, o człowieka, o konsumenta. Podążamy za nowymi trendami, które obserwujemy na rynku. Jeżeli chodzi o te trendy, to przede wszystkim myślę o ochronie biologicznej, o optymalizacji ochrony konwencjonalnej, ale również o różnych metodach stymulowania roślin do wzrostu i do lepszego plonowania.
W naszym rozwoju nowych produktów w firmie Sumi Agro Poland chciałbym szczególny nacisk położyć na herbicydy do ochrony kukurydzy. Kilka lat temu w tym segmencie nie byliśmy właściwie obecni. W tej chwili od ubiegłego roku, wprowadza, wprowadzając nasz pierwszy produkt, Click Premium, rozpoczęliśmy naszą aktywną obecność w segmencie herbicydów kukurydzianych. W tym roku wprowadziliśmy kolejny produkt, Tonale. W następnym roku planujemy wprowadzenie kolejnego produktu o nazwie Kagura. Kolejnym segmentem, w którym byliśmy i zawsze i planujemy również być obecni, to są fungicydy, fungicydy zbożowe. Rozwijamy naszą koncepcję, unikalną koncepcję produktu obecną już na rynku w tej chwili w formie paku o nazwie Bushido Pack, który składa się z piraklostrobiny i środka Kendo. W naszych planach jest rozwój gotowego produktu, już bardzo zaawansowany ten rozwój. Planujemy w ciągu kilku lat wprowadzić gotową formulację dla tego produktu i co jest ważne, Polska będzie pierwszym krajem, w którym ta rejestracja w Unii Europejskiej będzie dokonana. Trzecim segmentem, w którym nasza firma bardzo aktywnie działa i jest obecna, to jest tendencja, która w Jest w tej chwili w całej Unii Europejskiej ukierunkowana na produkty bezpieczne, produkty biologiczne, produkty bez pozostałości o niskiej toksyczności. I tutaj chciałbym podkreślić trzy takie segmenty naszych działań. Pierwszy to są biostymulatory, które rozwijamy od kilku lat dzięki naszej współpracy z hiszpańską firmą Futureco Bioscience. W tej chwili w ofercie mamy cztery produkty. Pracujemy intensywnie nad wprowadzeniem w najbliższym czasie kolejnych produktów z tej grupy. Pracujemy również bardzo aktywnie, współpracujemy z niemieckim producentem nawozów specjalistycznych firmą Lebosol. I tu od kilku lat wprowadzamy również kolejne produkty o bardzo wysokiej jakości nawozów specjalistycznych, dolistnych, formulacji płynnej. I rozwijamy również naszą współpracę już wieloletnią z brytyjskim czołowym producentem adiuwantów, wspomagaczy do różnych grup środków ochrony roślin.
Nową wizję i nową misję ilustruje nowe logo. To logo ma nadal kształt koła, obrazuje kulę ziemską i naszą globalną obecność. Kolor pomarańczowy to słońce, energia, to co pobudza nas do działania, motywuje wszystkich. Kolor zielony to oczywiście liść, czyli rośliny, żywność, to co jest naszym obszarem działania. No i te rozgałęzienia w liściu to różne możliwości rozwoju, różne ścieżki działalności.